Oto mój wierny rumak. Rumak, który posłużył mi praktycznie dziesięć przepięknych, prawie bezusterkowych lat. Mitsubishi Galant, silnik dwa i pół V sześć, sto sześćdziesiąt koni mechanicznych. Auta, których teraz się nie robi ze względu na różne ekologiczne świry, na różne unijne jakieś dyrektywy, jakieś tam emisje spalin i takie tam w ogóle jakieś bzdury. Posłużył mi przez, nie wiem, chyba kilkadziesiąt tysięcy kilometrów w Chorwacji lub co najmniej kilkanaście tysięcy, ale jest to mniej więcej czas rozstania. Witam Was serdecznie na kanale Jestem Wolny. Nie tak dawno w swoich social media pytałem Was, czy jesteście zainteresowani po prostu filmem, niekoniecznie o tym samochodzie, ale ogólnie o procesie zmiany, bo zmiany w życiu są potrzebne. Te zmiany z tym autem zostały troszeczkę wymuszone ze względu na to, że w tym aucie padła mi, a raczej pada, dokonuje swojego żywotu uszczelka pod głowicą. Jest to na tyle e, po prostu usterka taka krytyczna, że nie mam czasu ani chęci, żeby po prostu doprowadzić to auto do porządku. E, chociaż mógłbym, tak, ale cóż, pogodziłem się z tym, że wpompowanie w niego tak wiele pieniędzy oprócz tego remontu obejmowałoby też zrobienie go e, po prostu blacharsko, lakierniczo i okej, w sensie znalazłbym pewnie na to kasę, ale to jest samochód z dwa tysiące pierwszego roku, więc wraz z moją operatorką kamery dojrzeliśmy do decyzji, żeby pożegnać się z nim. Być może pożegnam się z nim na dobre, być może zostawię go jeszcze na jakąś chwilę, ale w tym momencie czeka nas wycieczka po jego godnego, mam nadzieję, następcę, przede wszystkim młodszego. Nie gniewaj się, staruszku, naprawdę Cię bardzo kocham, nie robi się teraz takich aut. Ech, cóż mogę powiedzieć? Będzie mi strasznie przykro. Zobaczcie w ogóle na tą linię, zobaczcie, jak to auto wygląda po prostu z przodu. To jest linia, która ma dwadzieścia kilka lat. Został zaprojektowany w latach bodajże dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem, a wciąż wygląda świeżo, wciąż wygląda agresywnie. W ogóle powiem Wam szczerze, że przez rok życia w Chorwacji ani razu nie widziałem takiego Galanta. Mój mechanik w Splicie powiedział w ogóle, że przez dziesięć lat, kiedy właśnie pracuję jako mechanik w tym miejscu, miał do czynienia tylko z trzema Galantami, z czego jeden z tych trzech to jest właśnie ten Galant, więc auto, które zwraca uwagę nie tylko w Chorwacji, dzieciaki się przede wszystkim oglądają za nim chyba ze względu właśnie na charakter. Proszę operatorka kamery, żeby uważała, aby nie została rozjechana przez Mazdę. Nie, nie będzie to Mazda, ale jeszcze nie powiem co. Mazda chodziła właśnie mi po głowie, a raczej nam po głowie chodziła. Swoją drogą właśnie. W Polsce też się oglądają za nim. O, Kia. Kia to też nie będzie jakby coś. Kia pojechała, Exceed, też fajna. W sumie Kia była akurat w naszym gdzieś tam e, kręgu poszukiwań. Była to Kia Optima. Samochód przede wszystkim miał być młody, mieć dynamiczny silnik. E, co jeszcze?
Nie być jakiś tam wyżyłowany typu jeden zero, jeden trzy turbo wielkości wiadra i tak dalej. E, miał być komfortowy, miał być duży, miał być charakterny z, z wyglądu e, i być po prostu świetny na dłuższe trasy i raczej miała to być benzyna. Zawęziliśmy ten krąg bardzo silnie, e, poszukiwaliśmy maksymalnie pięciolatka e, i takie auto właśnie e, udało się właśnie e, znaleźć. Mm, Oglądaliśmy je pod Katowicami w drodze właśnie na nasz miesięczny pobyt w Polsce i udało się, dogadaliśmy się i w zasadzie za chwilę zabieram Was do mojej ulubionej formy komunikacji publicznej, czyli pociągu. W okresie wakacyjnym szukanie pociągu, w ogóle połączenia przez całą Polskę, bo będziemy jechać przecież z Podlasia do Katowic, zajęło mi zaledwie trzy godziny po prostu różnych konfiguracji, jeżeli chodzi... Dzień dobry wszystkim. Jeżeli chodzi o konfigurację, jakieś tam połączenia, przesiadki i w ogóle straciłem na to mnóstwo nerwów. Nawet dzwoniłem na infolinię Intercity, chociaż tam zostałem obsłużony bardzo dobrze, trzeba przyznać. Nie to, żebym od razu narzekał po prostu, jak jest w Polsce. Mówię tylko o realiach. No to cóż, dziadek, muszę ciebie zostawić na dzień, a jutro przyprowadzę ci kolegę. Nie gniewaj się. Byłeś naprawdę dzielny, zwłaszcza w Chorwacji, zwłaszcza w górach. Naprawdę, kocham to auto. Nigdy nie kochałem auta tak, jak kocham to auto. Chlip, smuteczek. Tu możecie podziwiać piękny dworzec w Białymstoku. I moje czoło. Nie zgadniecie, na jakiej stacji jesteśmy. Na pewno to się wam nie uda. Pozdrawiamy wszystkich warszawiaków, nie tylko z Warszawy Zachodniej, ale wschodniej, centralnej.
Pociąg osobowy kolei mazowieckiej do stacji Grodzisk Mazowiecki wjedzie na tor dwudziesty przy peronie drugim.
Ciężko jest nagrywać razem z tą panią, znaczy nie z tą panią, z tą panią akurat się bardzo łatwo nagrywa, ale z tą panią, która gada, jest troszeczkę trudniej.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Przesiadka do Dąbrowy Górniczej.
Planowy odjazd pociągu o godzinie trzynastej siedemnaście.
Stamtąd pochodzi nasze nowe autko, o którym jeszcze nic nie wiecie. Ale mogę tylko powiedzieć, że w takim poście, gdzie zgadywaliście, co to będzie, ktoś zgadł. Także, a i tak pewnie większość z was przeklikała po prostu gdzieś tam pod koniec filmu, żeby ten, żeby już wiedzieć, co to za fura po prostu. A ty ekscytujesz się nowym autem?
Oczywiście.
Co ci się podobało w nim najbardziej?
Kolor.
Kolor? Dlaczego kolor?
A co jeszcze może być ładne?
<laughs> No tak. No. A potem, że skądś stereotypy się biorą, przepraszam. No.
Ostat... Chociaż nie, kolor też mi się podoba, bo kolor jest akurat w kolorze brudu i w kolorze rysy, czyli szary. Jest bardzo praktyczny kolor. Ale wybrzydzać można, jak się kupuje auto z salonu. A oprócz koloru?
Fajny rozmiar, komfortowe. Bardzo dużo w środku różnych rzeczy. Fajne wyposażone.
Pociąg linii S jeden ze stacji Pruszków do stacji Otwock przez stację.
Dziękuję. No to jedziemy dalej. To już drugi dzień w Dąbrowie Górniczej. Dzisiaj jesteśmy umówieni w autoryzowanym serwisie, aby sprawdzić nasz nowy samochód. Jest na pewno zupełnie inny niż Galant po prostu, którego zobaczyliście właśnie na początku właśnie tego filmu. I co najważniejsze, nie jest to Ford Mustang, tylko jeszcze coś innego, więc podtrzymam wam trochę w niepewności. Wiem, jestem wredny po prostu i okropny. A jeżeli chodzi o Dąbrowę Górniczą, to mogę powiedzieć tylko tyle, że jest to bardzo spokojna miejscowość, gdzie zażerliśmy bardzo tanio w stosunku zwłaszcza do Chorwacji, e, gdzie za naprawdę wypasiony obiad zapłaciliśmy dziewięćdziesiąt złotych kontra standardowe sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu złotych w Chorwacji, więc moje polskie cebulackie serce cieszy się bardzo właśnie z tej wycieczki do Polski teraz i tutaj. No to co? Lecimy dalej. Czas odkryć wszystkie karty. Nie, to nieprawda, że byłem za tym drzewem, drzewem się wysikać w podlaskim lesie, bo tutaj właśnie dalej się znajdujemy. Ja za tym drzewem, powiem wam zaraz, zanim powiem yy, o naszym nowym nabytku, byłem się, ponieważ chowałem się przed sarną i jeleniem, które dosłownie przed chwilą na spacerze w lesie przeleciały przed nami o jakieś pięć metrów, e, wprawiając w ogromne zakłopotanie, stres i zdenerwowanie moją e, operatorkę kamery. Ale my dzisiaj nie o naturze, nie o sarnach, nie o jeleniach, nie o łosiach, czyli ogólnie o wszystkich polskich zwierzętach. E, no cóż, czas właśnie odkryć karty. To nie jest jakby świeżo, zaraz po zakupie, e, kiedy to nagrywamy, tylko już po prawie dwóch tysiącach kilometrów przejechanych e, właśnie nowym nabytkiem, żeby zdążyć poznać, żeby zdążyć w ogóle powiedzieć Wam, o co tak naprawdę e, chodzi. Ogólnie był zamysł taki, że tutaj miał na przykład stać Galant, a obok zaraz właśnie, ale to jeszcze za chwilę, stać nowy nabytek. Chciałem zrobić takie porównanie wideo i w ogóle, ale tylko jakieś tam pojedyncze fragmenty, które dopiero później zobaczycie, udało się nagrać, bo niestety Albo stety, Galant znalazł nowe życie, Galant znalazł nowego właściciela. E, dosyć szybko i dosyć niespodziewanie też dla mnie i okazuje się, że będzie miał swoje drugie życie, będzie normalnie działał, jeździł, więc jest mi po prostu niezmiernie miło, że nie poszedł na żyletki, że nie poszedł na części, tylko chłopak będzie gdzieś tam jeździł daleko, daleko na południu Polski, aż pod słowacką granicą. No ale dobra, miejmy to wszystko za sobą. Jeżeli już rozgrzaliście palce do komentowania, to za chwilę Wam pomogę, ale przedstawię Wam nasz nowy nabytek Opel Insignia B. Nie musicie nic komentować, ja już zrobię to za Was. Fu, Opel, fu, to auto do Ciebie nie, nie pasuje. Fu, Opel jest bez charakteru. Fu, przesiadasz się z V sześć na Opla, w ogóle na Niemca, co to w ogóle ma być? Także jako że formalności mamy już za sobą, to przechodzimy do konkretów. Opel Insignia B, czyli drugiej generacji, rocznik dwa tysiące osiemnasty, dwa zero turbo, dwieście sześćdziesiąt koni mechanicznych, napęd cztery na cztery, więc cóż mogę powiedzieć, chłopak potrafi naprawdę dużo. E, i ma swój charakter. Tak jak wspominaliśmy Wam na początku filmu, e, ten samochód miał mieć przede wszystkim swój charakter i uważam, że w tej klasie i w tym segmencie, czyli dużego rodzinnego auta gdzieś tam z segmentu, e, właśnie D, on wygląda naprawdę niesamowicie, zwłaszcza w tym kolorze. To jest szary, to jest właśnie, tak jak wspominaliśmy Wam wcześniej, kolor brudu, kolor zarysowanego lakieru, więc nie będzie go trzeba zbyt często myć. Nie no, żartuję oczywiście. Ale jest charakterny. Ma naprawdę fajny przód. Nie jeździ go aż tak dużo po polskich drogach. Oczywiście pierwszej Insignii jeździ bardzo dużo, ale tej drugiej, zwłaszcza w takiej wersji, e, nie jeździ zbyt, e, właśnie dużo, co mi się podoba. Ja lubię, kiedy auto się jakoś tam wyróżnia, kiedy nie ma go, e, właśnie zbyt dużo. Taka jest właśnie Insignia B. E, oczywiście kombi, czy tam jak Opel nazywa, Sports Tourer, czy jakoś tak, nieważne. E, auto w najwyższej możliwej wersji wyposażeniowej, w wersji Elite, z wszystkimi bajerami w zasadzie oprócz szyberdachu, e, z przebiegiem sto dwadzieścia trzy tysiące kilometrów, kiedy, kiedy go kupiliśmy. Salon Polska z udokumentowanym, e, przebiegiem i z historią, e, właśnie napraw, wizyt serwisowych i tak dalej, i tak dalej. Za chwilę pokażę Wam jak w środku, ale jako że jestem wolny, to właśnie to auto kompletnie nie pasuje, bo powiem szczerze, że od zera do stu chyba siedem i pół sekundy, a od stu do dwustu kolega opowiadał oczywiście, po prostu bardzo szybko. To auto nawet, nawet się nie męczy. To, co podoba mi się w nim najbardziej, i wiem, że nie powinienem zaczynać od tego tak naprawdę, to to, że ma niesamowicie wielki bagażnik. Zobaczcie zresztą sami, no kombi jak kombi. Oczywiście wiem, że istnieją jeszcze większe kombi niż w tym Oplu, ale biorąc pod uwagę fakt, że siedzenia składają się kompletnie na płask, W sensie nie ma tam praktycznie w ogóle żadnego poziomu, to można tutaj bez problemu wpakować na przykład materac i nie wiem, spać w jakimś dzikim kraju. Chociaż w Chorwacji jest to nielegalne, więc nie można sobie tak po prostu pospać w samochodzie. Ale jeżeli chodzi o możliwości e, załadunkowe, to mi się naprawdę w nim podoba, chociaż jeszcze tak naprawdę nie skorzystałem z takiej, e, z takiej opcji. Nie wiem w zasadzie po co rozłożyłem te fotele, żeby teraz chyba je po prostu złożyć z powrotem, ale zrobię to właśnie. Ale myślę, że na potencjalne podróżowanie i tak dalej e, to jest właśnie ciekawa opcja, bo można się załadować z nim naprawdę bardzo mocno. A faktycznie jest, jest podłokietnik z tyłu. Moja operatorka kamery miała rację. E, tak czy siak. Tak to mniej więcej wygląda w praktyce. Bardzo fajne auto. Ale może zajrzyjmy do środka. Także zapraszam do środka. Powiem Wam co i jak. Zapraszam operatorko. Jednym z najfajniejszych feature'ów tego auta są fotele A G R, a raczej fotel kierowcy A G R, bo poprzedni właściciel, a raczej ta osoba, która po prostu kupowała to auto, pożałowała i fotel pasażera nie jest fotelem A G R. A G R to jest takie, to jest takie stowarzyszenie niemieckich ortopedów, które zatwierdza, po prostu certyfikuje fotele na różnych podstawach, jeżeli chodzi o wygodę, regulację i różne inne takie tam kwestie bezpieczeństwa i chorób kręgosłupa i tak dalej, i tak dalej. Ekoskóra, stety albo niestety, automatyczna skrzynia biegów ośmiostopniowa. Co można jeszcze powiedzieć więcej? Fotele podgrzewane i wentylowane. Tylna kanapa również podgrzewana, więc jeżeli zimą ktoś będzie jeździć, ale na razie się na to nie zapowiada, to będzie mógł mieć ciepło w dupę, jeżeli będzie zimno. Środek środkiem, no to jak wygląda i w ogóle, ale zanim przejdziemy do dalszego takiego opowiadania i w ogóle, chcę tylko powiedzieć jeszcze tak dodatkowo, że to jest niesamowicie komfortowe auto. Ja wiem, że jakby nie jest to trudne do osiągnięcia i do poczucia, kiedy przesiadacie się z auta rocznika dwa tysiące jeden, jakim to był rocznikiem właśnie rocznik Mitsubishi Galanta, którym wcześniej jeździliśmy, ale komfort ogólnie takiej jazdy w długiej trasie, no bo przejechaliśmy nim przez całą Polskę na Podlasie, jest olbrzymi, jest naprawdę na wysokim poziomie. Te wszystkie nierówności są bardzo fajnie tłumione, jest bardzo fajnie pracujące zawieszenie, ale też jest bardzo duża wada przez to związana z tym wszystkim. Jest to coś takiego, że nie czuję się w tym aucie prędkości takiej właściwej, z której, z którą się podróżuje. Jadąc siedemdziesiąt kilometrów na godzinę macie wrażenie, że jedzie się czterdzieści, ale w tym na szczęście pomaga wyświetlacz head-up display. Tego wy akurat nie zauważycie, bo widzi to tylko kierowca. Tutaj Z tego miejsca jest rzucane, rzucane dane z samochodu właśnie na szybę i to jest bardzo fajny feature. Tak samo jak bardzo fajnym featurem jest kamera trzysta sześćdziesiąt stopni przy parkowaniu, która jest bardzo pomocna, a przy aucie, które ma pięć metrów, dosłownie chyba bez centymetra, no to akurat jest bardzo, bardzo pomocne. Wyświetlacz, to znaczy tak, prędkościomierz jest akurat cyfrowy, nie jest analogowy. Ja nie byłem za bardzo fanem takiego rozwiązania, ale jakby nie przeszkadza mi to w niczym, w żadnym, w żadnym przypadku, a tutaj możecie ogólnie zmieniać sobie informacje wyświetlane. Ja na przykład mam teraz, nie wiem, średnie zużycie paliwa, aktualną prędkość i trasę e, konkretną taką właśnie. To, co jest jeszcze fajne, to jest wykrywanie znaków. To nie zawsze działa perfekcyjnie, e, ale też pokazuje Wam głównie ograniczenie prędkości i takie tam inne szmery, bajery. E, komputer integruje się w pełni z Androidem albo, albo z telefonami od Apple'a, z iPhone'ami, więc to też jest bardzo fajne, ale niestety tylko przez kabel, jeżeli chcecie używać aplikacji typu mapy i w ogóle. Przez Bluetooth też może się oczywiście połączyć, ale wtedy nie macie do dyspozycji tak jakby całości systemu. No dobra, wracamy do gadania o aucie, tak jakby stojąc, a ja sobie jadę dalej. Boże, ale jest no perfekcyjnie komfortowa jazda tym autem. Niebo a ziemia. To jest po prostu limuzyna z funkcją zapierdolenia. Bardzo mi się podoba klasyczna deska, rozwiązania bardzo właśnie klasyczne, które mi się akurat podobają, że w sensie fizyczne przyciski od panelu właśnie obsługi i od klimatyzacji. Tutaj zmiana trybu jazdy, trzy tryby jazdy dostępne, standardowy, taki na trasę, który nazywa się Tour, czyli bardziej komfortowy, i sport, czyli wtedy mamy pełny, ciągle zapięty napęd na cztery koła i usztywnione zawieszenie, co jest bardzo fajne, ale oczywiście przekłada się na większe zużycie paliwa, które w tym modelu, w tym egzemplarzu wynosi mniej więcej osiem litrów na trasie, osiem i pół benzyny do dwunastu w mieście, czyli cykl mieszany około dziesięć i pół litra. Sporo. Nie będę zakładać do niego gazu, ponieważ jest to trochę nieopłacalne i bez sensu. To jest bezpośredni wtrysk, jak kogoś interesują takie niuanse techniczne, to wie, o co chodzi. Bardzo dużo miejsca, bardzo wygodna kierownica, dobrze leżąca w dłoni. Mnogość, po prostu mnóstwo, ale naprawdę mnóstwo schowków w środkowej, tutaj w środkowym tunelu. I naprawdę bardzo ultra wygodne siedzenia, pełna oczywiście elektryka, szmery, bajery, no podgrzewana przednia szyba. Kurczę, no naprawdę długo by opowiadać, ale tak naprawdę najśmieszniejsze było to, kiedy ja w ogóle wsiadłem już do tego samochodu i wszystko było dla mnie tak nowe po prostu, że nie wiedziałem co, gdzie, jak. Zresztą zobaczcie sami.
I jak auto?
E, jeszcze nie wiem. <laughs> Ja się boję tutaj cokolwiek robić po prostu, bo ja nic nie wiem co i gdzie. Nie wiem, jak zapłon na przykład włączyć bez włączania samochodu, bo się kluczyka nigdzie nie, nie używa. Aha, tak się trzeba to zrobić. Dobrze, dzień dobry wszystkim. Boże. Boże, Boże, Boże. Jestem przerażony.
Parking surveillance video. Please open the gallery to view it.
No dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Jakiś komputer. Kto w ogóle wymyślił, żeby w samochodzie był komputer i jeszcze jakiś monitor do tego? Przecież to jest jakaś abstrakcja. Ja się będę uczył tego dłużej niż obsługi komputera właśnie. Boże. Boże. Pierwsze co zrobię, nie wiem dlaczego, ale sparuję telefon. O, dlaczego nie? Boże. To, co jest jeszcze fajne, no to jeszcze można powiedzieć tak. E, podgrzewana kierownica, aktywny tempomat, czyli wstawiamy sobie prędkość, jaką chcemy i on wyhamowuje, przyspiesza, kiedy trzeba, bla, bla. No po prostu auto na miarę dwudziestego pierwszego wieku. E, do tego jeszcze co z fajnych rzeczy, asystent pasa ruchu, więc ostrzega nas troszeczkę, jeżeli zjeżdżamy gdzieś tam niepotrzebnie. E, I to mniej więcej mm, tyle. Komputer, który działa na dotyk, nie tak jak na przykład we francuskich autach bardzo często gdzieś tam jakiś lag, że pięć sekund później reaguje. Bardzo fajny system audio od Bose, subwoofer w bagażniku, więc naprawdę ładnie dudni. Dla wielbicieli tego, jak to wygląda wszystko pod maską, też pokażemy właśnie Wam, jak to wygląda pod maską. Bardzo nisko się siedzi, co oczywiście nie dla wszystkich może się podobać, bo tam trzeba się wdrapywać przecież i tak dalej, i tak dalej. To, co mnie zaskoczyło, jeżeli chodzi o to, oprócz tego, że w Oplu są teleskopy, szok, nie trzeba trzymać i druta tutaj stawiać. A to, co mnie zaskoczyło, to to, że tutaj kuna dla poprzedniego właściciela trochę zżarła wytłumienia. Ale to, co jest ciekawe, to to, że to nie jest wszystko zabudowane plastikiem, jak we współczesnych samochodach w większości. Zajrzyjmy, zajrzyjmy tu troszeczkę do środka. Tylko tu jest naprawdę dużo miejsca, tu wszystko widać praktycznie. Tutaj ręce można włożyć, pogmerać po prostu, posprawdzać wszystko. Turbina jest z przodu, w ogóle całkiem dużo, to też jest ciekawe. Eee, więc, no cóż, dwa zero turbo, dwieście sześćdziesiąt koni, siedem i pół do setki, czterysta bodajże newtonometrów e, momentu obrotowego, więc naprawdę konkretnie. Sportowy filtr powietrza, który wstawił już poprzedni właściciel, też sympatycznie. E, o poziomie zużycia paliwa już w sumie e, Wam mówiłem. No i cóż, to mniej więcej tyle. Tak wygląda nasze auto, z którego jesteśmy bardzo zadowoleni. No zobaczcie w ogóle, jak on pięknie wygląda. Powiecie, że Opel, powiecie, że zwykły. Pewnie niektórzy z Was nawet powiedzą, że nie wiem, że podjeba z Mazdy, że... Ale pokażę Wam fajny trik. Moja operatorka, poproszę tutaj, żeby stanęła, żeby, żebyśmy zobaczyli to auto od frontu. Przyjrzyjcie się. Dla tych, którzy na przykład brzydzą się Oplem. Patrzcie, pokażę Wam sztuczkę.
Lepiej? To auto <laughs> wciąż wygląda po prostu naprawdę świetnie. No, okej, możemy pokusić się jakieś o wycięcie tego znaczka w ogóle, ale to auto w ogóle nie prowokuje do szybkiej jazdy. Boże, mikrofon. To auto nie prowokuje do szybkiej jazdy, chociaż potrafi bardzo szybko jeździć, bardzo szybko przyspieszać, ale też bardzo ważne jest to, że nie prowokuje innych użytkowników dróg. Właśnie chyba przez to, że jest to Opel. Więc tak naprawdę same zalety. Ja sam nie spodziewałem się, że kiedykolwiek wyląduję za kierownicą Opla i powiem więcej, ja nigdy nie byłem, nie jestem i prawdopodobnie nigdy nie będę fanem marki Opel, ale za to wiem, że już jestem fanem tego konkretnego Opla w tej wersji wyposażeniowej. I w ogóle ma świetne LEDowe reflektory, które dopasowują się e, do tego, co się dzieje na drodze, więc w zasadzie zapominacie w ogóle o włączaniu świateł długich, krótkich, o jakichkolwiek. On wszystko dopasowuje się inteligentnie. Ostatnio zrobiłem trasę po ciemku i jechałem cały czas na długich światłach, znaczy teoretycznie na długich, bo tam snopy światła się wycinają i w ogóle dopasowują się. Nikt nie mrugnął mi z naprzeciwka, że jadę na złych światłach, także fajnie. Kurczę, co, jesteśmy zadowoleni? Moja operatorka kamery kiwa, że tak. No, jesteśmy bardzo zadowoleni. No i cóż, jest mi naprawdę smutno, że pożegnałem Galanta, ale uważam, że jest to naprawdę godny następca i powiem tak, nie mogę doczekać się, kiedy pojedziemy nim do Chorwacji. Ale w międzyczasie czeka nas jeszcze inny kraj, chociaż tam nie pojedziemy akurat Oplem, bo pożyczam samochód od mojego taty. Z różnych przyczyn, ale o tym dowiecie się już niedługo. Dziękuję, że byliście dzisiaj z nami i do zobaczenia. Bok. Do widzenia. W sensie, nieważne.